Ziomeczki, tu ja Lolix i witam Was na moim kanale Recenzje Lolixa. Na tym kanale będę nagrywał recenzje różnych gier planszowych, między innymi strategicznych. Ja myślę, że to będzie główny tutaj atut. Strategiczne gry są fajne, często gra się w nie trochę dłużej i trzeba trochę pomyśleć. Ja takie gry preferuję i mam ich najwięcej. I na kanale też ich będzie, większość będzie strategicznych. Ale nie martwcie się, będą też dla tych, którzy nie lubią, którzy lubią bardziej proste, takie szybkie. Będą też gry takie na przykład jak Eksplodujące kotki. No, następnym razem może zrobię recenzję właśnie z Eksplodujących kotków. Ale to zobaczymy jeszcze. Mam full pomysłów i wszystkie na pewno wykorzystam. No i jestem do Waszej dyspozycji. Piszcie <clears throat> w komentarzach. Subskrybujcie kanał i zostawcie łapkę w górę, jak Wam się podoba. Nie zapomnijcie dać dzwoneczka, żebyście byli po prostu na topie, no, żebyście wiedzieli, jakie mam nowe filmiki i kiedy są live'y. Więc zapraszam Was do oglądania. Siema, to znowu ja i teraz już idziemy do grania. Jako pierwszą grę wybrałem, ogólnie teraz wybrałem Drwale w lesie, ona jest Timberman. Ona jest jakby oparta o grę na komputer, grę komputerową. No to są Drwale w lesie. No i jest bardzo fajna, mi się bardzo spodobała, jak się sobie kupiłem, jest spoko. I myślę, że Wam się spodoba. Dobra, zapraszam do recenzji. Więc dobrze. W grze mogą brać od 2 do 4 graczy. No, tak. Ja tutaj pokażę Wam grę dwuosobową i podczas takiej gry bierze się po 12, wybiera się albo fioletowy, albo pomarańczowych drwali, ponieważ w tej grze będziemy zdobywać drewno i tak dalej i utrudniać naszym przeciwnikom dostęp do drzew, jakby to tak przetłumaczyć dosłownie. Więc ja tu wszystko ułożę i zaraz się widzimy. Robi się to tak. Bierzesz, oddzielasz wszystkie kafelki lasu od tych bohaterów, od tych drwali, których nie używasz i wszystkie kafelki lasu wkładasz do woreczka. Powinno ich być 54. Ja już je policzyłem i Zaraz trzeba będzie odjąć liczbę. To zależy oczywiście od osób. Piszcie w komentarzach, czy chcecie widzieć takie organizacyjne bardziej, czy tak trochę mniej, żebym to skrócał, bo to jest dla mnie ważne, żeby wam się dobrze oglądało. I no, na razie chyba ja to wszystko zrobię, już rozłożę i wam powiem, co zrobiłem. Nie chcę was zanudzać. Dobra, na razie. Już to ogarnąłem i po prostu musiałem wszystko zmieszać ładnie, ogarnąć i jak są dwie osoby, to odrzucasz 12 kafelków losowych i wylosowałem 12 i znajdują się teraz tutaj. I najważniejsze to, żeby były losowe, a nie oszukiwane, że ktoś ten. I po prostu tak, załóżmy, ja wybieram sobie pomarańczowy. Nie wiem, lubię bardzo pomarańczowy. Ogólnie mój ulubiony kolor to jest czerwony, więc tak. Jest tak, losujemy sobie po 3 kafelki i nie pokazujemy nikomu. I tak dalej. Ale ja, żeby wam pokazać, będę na odkrytych i pokażę wam, jakie tu są. I zaraz wam wytłumaczę, co dany kafelek robi i jak to się w ogóle zaczyna układać i tak dalej. Dzieje się to tak, że najmłodszy gracz wskazuje, kto zaczyna. I załóżmy, on jest najmłodszym graczem i wskazuje na mnie, że ja zaczynam. I po lewej od tego, od zaczynającego gracza, gracz po lewej od zaczynającego gracza losuje jeden, czyli ten, który był najmłodszy, i on jest środkowym, jakby to głównym naszym, co wokół niego można układać, bo kafelki tylko muszą się zawsze stykać, żeby je móc położyć. Tak samo drwali kafelki. Worek będzie cały czas potrzebny, będziemy go używać cały czas do losowania kolejnych, bo 3 chyba na całą grę to za mało. Cały woreczek się wykorzystuje i wtedy jest koniec gry i czasami jest taki wielki las i to jest super opcja. Można robić co się praktycznie chce. Więc on wskazał mnie, więc ja zaczynam i ja, zobacz, najpierw wam pokażę moje karty, to jest, znaczy moje kafelki. To jest niedźwiedź. Niedźwiedź polega na tym, że wszystkich drwali, którzy są obok niego, odsyłasz do ich jakby, do ich siedzib, czyli do ich, tych, którzy go, graczy, którzy go wyrzucili. Ale to wam jeszcze powiem, dlaczego się układać drwali. Drzewa to są takie najbardziej tutaj funkcjonalne te. I każdy ma tutaj albo 2 punkciki, albo 3, a jest jeszcze jedno takie, co ma 1. O tu. W ręce tutaj mojego przeciwnika. Tego tu.
No, ja mam akurat 2 i 3 i to jest dosyć dobre. Ale to nie znaczy, że to będzie na mnie do punktów, tylko ja będę musiał to układać. Ja zaczynam, więc kładę ten kafelek i mogę położyć drwala, więc kładę od razu drwala tutaj. I losuję jeden, żeby mieć 3 kafelki w ręce. Tak już Wam mówiłem, 3 nie wystarczą na całą grę. Tylko tyle jest tutaj, czyli 54 minus 12 to jest 42. Jak się nie mylę. Dobrze. Mój przeciwnik, to jakby co jeziorko i kamienie, to jest przeszkoda. To jest po to, abym nie mógł na przykład gdzieś położyć swojego drwala albo coś, różne takie. Tu potem są różne kombinacje, różne te. Więc poczekajcie chwilkę. Tak. Więc tu on położył drwala obok drzewa, bo ja chciałbym go, ja położyłem to, ponieważ ja chciałbym je zdobyć, a tak się zdobywa drzewa, że jak jest potem punktacja, to kto ma najwięcej drwali przy tym drzewie, ten wygrywa to drzewo. Ale też właśnie, a jak jest porówno, to nie ma dla nikogo, nie jest tak, że dajesz po na przykład półtora punkta, tylko jakby było tak, bo mógłbym tak zrobić, że położyć tu i tu, to by było raczej remis, chyba że potem on by mógł ja bym mógł położyć tu niedźwiedzia, żeby go zlikwidować. Ale to są już takie, czego bym nie wiedział, jakbym nie widział tych kart. Ale dobrze, szybko to zagram chwilkę. Nie chcę całej gry grać, tylko chwilę. Ja bym załóżmy zrobię tak, aby właśnie żeby był przykład różnych, różnych zagrań. I kładę to tutaj, aby tego swojego, aby to drzewo, jakby żeby on, nie dać mu tego drzewa, no bo nie chcemy, żeby nasz przeciwnik miał punkty, prawda? Jeszcze myślę, że z jedną rundkę i tak, i tutaj, o dobra, dostałem drzewo, <laughs> mam 3 drzewa tutaj, a tutaj mam niedźwiedzia. I właśnie to jest chyba co zrobię. Tu położę niedźwiedzia, on wraca tutaj i tu już nie można kłaść drwali, bo od razu wracają do ręki, a bez sensu, jak od razu wraca do ręki kłaść drwali, więc to chyba wszyscy wiedzą. I jak się skończą drwale, to nie jest koniec gry, to po prostu się już nie można kłaść drwali, to proste. Radzicie sobie z tą grą i no i was pozdrawiam serdecznie, warto ją kupić. I właśnie jeszcze z tym pajęczyną, no to ten po prostu ten pająk to Dezaktywuję tego drwala, no i można go właśnie tylko tym niedźwiedziem dezaktywować, znaczy aktywować, no bo wtedy wraca na twoją rękę, to jest zawsze, czyli nawet jest pomocny ten niedźwiedź. Bardzo, moim zdaniem jeden z lepszych kafelków. I jest drugie borówka, czyli każdy ten drwal, który styka się z borówką, jest liczony jako dwóch drwali przy jednym tym, przy jednej drzewku, więc to jest fajne. Dobra, to siemka. Kończyłem tą grę Drwale w lesie i wyszło mi wyszedł mi taki las. I chcę wam jeszcze tylko pokazać, jak się liczy punkty. I po prostu za każde drzewko, bierzmy przykład to drzewko. On ma, każde drzewo, on ma pająka, więc jest dezaktywowany. Więc to drzewo biorą pomarańczowe, więc mają 3 punkty mają, bo ono jest 3-punktowe. To tego nie ma nikt i tak dalej. To też mają pomarańczowi, to też, bo tylko się styka jeden. A jak jeden, to tylko tego, ko się styka drwal, to dostaje. No dobra, więc jak już i tak trzeba policzyć całość i wtedy się patrzy, czy wygrywa. Nie chcę was zanudzać tymi wynikami, ale polecam tą grę serdecznie. No i myślę, że wam się podobała. Jeszcze coś, przecież nie zapomnijcie chyba zostawić subskrypcję, jak wam się podoba filmik, oczywiście łapkę w górę i dzwoneczek, aby być aktywnym na moim kanale, więc.